Będą to konkurencje dla mężczyzn i dla kobiet. Po dwie kobiety i dwóch panów. Najlepsza osoba z pary dostaje od nas nagrody. Zapraszam tutaj do sceny, do zapisów i zaczynamy. Kto pierwszy, ten lepszy. O, dokładnie tak.
Myszka, chodź! Chodź szybko, chodź tutaj, bo będzie...
I okrążymy.
Nikoś, chodź, bo będzie konkurs! Szybciej!
Potrącenie jedno, punkt karny. Potrącenie drugie, punkt karny.
Brawo!
Każde potrącenie to jest piętnaście sekund więcej, więc warto iść nieco wolniej, ale bardziej precyzyjnie, tak? Zaczynamy? Start! Idziemy. Potrącenie.
Brawo! Tu! Brawo!
Ominął pan niestety. Pan z lewej nie jest brodaty, bo zaproponowałbym voucher do e, męskiego barbera. No ale dobrze. No, dobrze, dobrze, to znaczy, że dużo trenował. Tak, to uwaga, start. No, tutaj widać, że nowa technika. No, elegancko wraca do domu powolutku, tak.
To na czuja idzie chyba.
Tu trzeba nabiera wprawy. No, i drzwi klucze. Jesteśmy w domu. dwadzieścia dziewięć czterdzieści trzy plus piętnaście sekund. Masz na imię? Kuba.
Kuba, dawaj!
Dwa, jeden, start.
Prosto do drzwi.
No, ale tu wprawa widać jest. O, o,
O, tu. Skocznym krokiem.
o, jest. Też jedno potrącenie, ale masz lepszy czas.
Nina, popraw. Popraw.
Chyba trenujesz do następnej studniówki, co? To co? Gotowy, Leon? Przypominasz sobie to, co teraz widzisz? No dobrze. To trzy, dwa, jeden, start. No to pochwalę. Ależ byś złupował czas. dziewięć czterdzieści sześć, stary. O, o. trzy, dwa, jeden, start.
Dawaj, dawaj.
Idzie dobrze, twardy zawodnik, twardy zawodnik. No, słuchaj, przegrałeś o dwie dziesiąte. Dwie dziesiąte przegrałeś. Możesz trenować dalej, ale my alkoholu nie rozdajemy.
Kolejna para. Zniesiemy toast, Laura. Trzy, dwa, jeden. Poczekaj, bo telefon mi się zaciął.
O! O!
Trzeci. Wprawdzie tylko dziesięć sekund, ale trzy potrącenia, czyli czterdzieści pięć sekund dodaję. No, wszystko przed tobą. Druga pani. Jak masz na imię?
Ale fajne te.
Agatko, gotowa jesteś? Widziałaś kiedyś to, co teraz widzisz? Aha, bywa jednak. <laughs> No dobrze, Agatko. Trzy, dwa, jeden, start. Jedno potrącenie.
O, o, z gracją, ale potrącenie było.
Drugie, powoli, uwaga, powolutku.
A wy jedziecie, no na razie.
No, słuchajcie, nagród jeszcze jest sporo. Chętnych zapraszam. Kto następny? Dwóch panów. Bez brody, czyli nie będą walczyć o... Jak masz na imię? Adam. Wyglądasz na takiego, co już miał takie wyniki. Trzy, dwa, jeden, start. dwanaście siedemdziesiąt siedem plus piętnaście sekund. Jak masz na imię?
Drugi pan.
Michał. dwanaście siedemdziesiąt siedem i jedno potrącenie. Michał, skup się. Trzy, dwa, jeden, start.
Go, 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 go!
Drugie potrącenie. trzynaście osiemdziesiąt dwa. Drugie miejsce. No i kto jeszcze? Jest jeden pan. Nie, no słuchajcie, no z naszego stowarzyszenia też mogą brać udział.
Wow, naprawdę?
Start. Bardzo ładnie. Widać, że kobieta w ciąży nie pije. Precyzja, gracja, elegancja. piętnaście czterdzieści. Uwaga, trzy, dwa, jeden, start. Niesamowita wygrała. Trzy, dwa, jeden, start.
A, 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 a!
Powiem ci, powiem ci, że potrąciłem. Możesz jeszcze raz przejść, bo razem z karą masz powyżej piętnastu. Spróbujesz? Spróbujesz? Jeden, start. Super. No i udało ci się.
Oj, masz solistkę. Uwaga, trzy, dwa, jeden, start. Duża precyzja, proszę Państwa. dziesięć, trzynaście.
Czy się nagrało, bo jak nie, to pani nam tu zaraz.
Ja zasłoniłam pewnie, nie?
No dobrze. Gotowy jesteś? Jak masz na imię? Super. Trzy, dwa, jeden, start. Potrącenie. Słuchaj, jeszcze raz musisz przyjść. Tylko potrącenie. Gotowy? Start. Super. Potrącenie. Było gorzej niż za pierwszym razem. Oprzyj mi się o plecy i to jest start. Poczekaj. Trzy, dwa, jeden, start. Powoli, powoli. Ale większa precyzja. Jezus, ale... Ja. Słuchajcie, rekord, rekord. Absolutny rekord siedem trzydzieści osiem. Duże brawa, wszyscy, wszyscy duże brawa dla tej dziewczyny. Ona przed chwilą dla nas razem z zespołem śpiewała. Ukryty talent, chodź.
No takie sympatyczne.
Naprawdę, wielki szacunek. Absolutnie przejście dzisiaj. Trzy, dwa, jeden, start. Większa precyzja, tak, bardzo ładnie, bardzo widać, że trening czyni mistrza.
Come on, come on, come on. Tu, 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 tu.
Tak jest, bardzo ładnie, super, super. I finiszuj. No, świetnie, wygrałeś. jedenaście trzynaście.